Zawsze serce na bieżni będę zostawiał, choćby nie wiadomo jaka jest ta forma, dyspozycja, zawsze trzeba dać te 110%.
Ważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy.
Ta forma nie jest za dobra, szczerze mówiąc, ale miałem naprawdę bardzo dużo perypetii. Cieszę się, że tu byłem w stanie się przygotować na tyle, żeby reprezentować Polskę. A mam nadzieję, że do sezonu jeszcze podszlifuję tą formę, bo mam duże braki w treningu. Zawsze serce na bieżni będę zostawiał, choćby nie wiadomo jaka jest ta forma, dyspozycja, zawsze trzeba dać te 110%. I dzisiaj nie było inaczej.
Na wczorajszym biegu się naprawdę mocno stresowałem, ale przetarłem się i fizycznie, i psychicznie i dzisiaj dużo lepiej to zniosłem i na samym biegu czułem się dużo lepiej. Od początku do końca miałem dużo sił, a wczoraj na końcówce już mnie trochę przycinało, ale jestem naprawdę zadowolony ze swojego biegu i z chłopaków. Od początku jesteśmy, myślę, że zgranym zespołem i szybko się dogadaliśmy. A ten dzisiejszy bieg i kolejne zwycięstwa jedynie mogą podnieść nasze szczęście.
Chciałem zacytować to, co wczoraj rozmawialiśmy, że nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. I mam nadzieję, że tak, że jak najbardziej uzyskaliśmy tą kwalifikację. Musimy jeszcze troszeczkę podszlifować formę, bo mamy maj tak na dobrą sprawę. Rzadko kiedy już tak się startuje na tak wysokim poziomie. No i zobaczymy co dalej, co przyniesie następne miesiące po prostu. Nawet jeszcze ta bomba przysłowiowa tak nie weszła we mnie, że tak powiem, bo cały czas oglądałem, co tam się dzieje na tej bieżni. No i Kajtek pokazał charakter, no naprawdę nie ma co tutaj zarzucać. Widać, że jest najbardziej doświadczony z nas zawodnikiem. Ma ogromnego ducha do walki, więc super.
Ulżyło to i to niesamowicie jak no. Wczoraj nie powiem, że wszyscy niestety byli załamani. Też jakby wczoraj nie czułem się sobą do końca. Nie wiem, co się działo, ale najważniejsze jest to, że mamy ten wywalczony bilet do Paryża. Nie, jakby byłem świadomy po moim biegu. Nie to co wczoraj, bo wczoraj to padłem jak zabity, ale dzisiaj byłem przetarty i no chciałem wiedzieć, co się dzieje. Jak zobaczyłem ten finish, to jakoś tak podświadomie wiedziałem, że da sobie radę, bo to w końcu Kajetan.